Dzisiaj mój prowincjał powiedział mi takie coś. Mówi: chłopie, masz pół miliona znajomych na Facebooku i nikt cię nie kocha. I wtedy sobie pomyślałem, że rzeczywiście tak jest, że na tym Facebooku jest miliardy ludzi i wielu z nas, wielu z was jest bardzo samotnych. Dlatego chciałbym w tę wigilijną noc, wieczór właśnie do was powiedzieć. Do samotnych, do chorych, do tych, którzy się źle mają, którzy są dzisiaj opuszczeni, może do tych, którzy są w więzieniach, jeśli mają taką możliwość, żeby to oglądać. Chcę powiedzieć do waszych dziadków, babć, do waszych opuszczonych rodziców, do tych wszystkich, którzy naprawdę tego wieczoru przeżywają udręki. Dla wielu ludzi, również w naszym kraju, Wigilia to jest bardzo trudny wieczór. To jest taki wieczór, którego woleliby nie przeżywać i woleliby, żeby tego wieczoru nie było. Ubrałem się trochę jak pajac i trochę wyglądam jak pajac, a to dlatego, żebyście spróbowali przez chwilę się uśmiechnąć, przez chwilę pośmiać się ze mnie. Zapomnijcie o waszej samotności, zapomnijcie o tym, że dzisiejszy wieczór spędzicie sami, z wyboru lub nie, i pośmiejcie się z wariata. Bardzo serdecznie, bardzo serdecznie chcę wam powiedzieć, że ten wieczór, wigilijny wieczór jest wasz. Jest twój. Twój, ty, który czujesz się dzisiaj, która czuje się dzisiaj bardzo samotny. To jest esencja naszych świąt. To jest esencja tego, co nazywamy chrześcijaństwem, bo Bóg przychodzi do tych, którzy źle się mają. Bóg przychodzi do tych, którzy dzisiaj i każdego dnia są sami. Ja jestem sam z wyboru. Ja tak wybrałem w swoim życiu. Owszem, zjem wieczerzę wigilijną z moimi współbraćmi, ale potem wrócę do swojego pokoju i będę sam. Ale tak po prostu mam. Ja wybrałem takie życie i wiem, że nie mogę mieć do nikogo pretensji. Ale chcę moją samotność dzisiaj połączyć z waszą samotnością. Chciejcie wiedzieć, że jest w tym świecie ktoś, kto wygląda jak wariat, kto się zachowuje jak wariat, ale jest z wami, jest po waszej stronie. To przede wszystkim jest Pan Jezus, ja się do Niego dołączam. Ja, jeśli On pozwoli, to będę też tego wieczoru z wami. Chcę ten wieczór spędzić sam z wyboru, ale chcę się z wami połączyć, więc wiedzcie, że nie jesteście sami. A wszystkim tym, którzy mają się dzisiaj dobrze, którzy spędzą ten wieczór wśród swoich bliskich, wśród rodzin, wśród swoich ukochanych, chcę was prosić, żebyście pomyśleli przez chwilę o tych wszystkich ludzi. Może jeśli jesteście ludźmi wierzącymi, pomódlcie się za tych, którzy mają się źle tego wieczoru, którzy może nawet myślą o samobójstwie, o jakiejś depresji. A jeśli jesteście ludźmi niewierzącymi, to tak jak prosi papież Franciszek bardzo często, pomyślcie przez chwilę dzisiaj z życzliwością o tych ludziach i po prostu dajcie im trochę swoich pozytywnych myśli. Ten wieczór jest wasz. I tych samotnych, i tych, którzy są w rodzinach. Ten wieczór jest wasz.
I On do was przychodzi, jest z nami, bo takim jest, jest Emanuelem, jest Bogiem z nami, jest tym, który chce przeżyć również samotność, również cierpienie i to wszystko, co człowiek przeżywa z nami. Dobrych świąt, dobrego świętowania. Kanał się nie wyłącza na święta. Gdziekolwiek będę, a trochę będę jeździł, będę wrzucał wszystko, co trzeba, ale ten dodatkowy odcinek dzisiaj, Wigilię, wieczorem, przyjmijcie jako moje życzenia. Miejcie dobre święta, bez względu na to, co będziecie jeść, co będziecie pić, z kim będziecie, jaki macie do tego wszystkiego stosunek. Ja proszę mojego dobrego Boga, żeby wam dzisiaj w tę noc dał odczuć swoją obecność. Pamiętajcie, że On przychodzi jako małe dziecko, którym trzeba się zaopiekować, ale o tym będzie więcej jutro. Dobranoc.